Reklama.
Max! Wchodzisz na wieżę?
Nie!
W wakacje chce się zobaczyć wszystko bez wysiłku. Trzydziestokrotny zoom w nowym aparacie Sony H X sto.
Group cztery Securicore. Dawniej Falk. Zielona Góra, ulica Kożuchowska piętnaście A. Infolinia zero osiemset sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt sześć. Instalacja i całodobowe monitorowanie systemów antywłamaniowych i przeciwpożarowych. Ochrona osób, obiektów i imprez. Zapraszamy do współpracy instalatorów systemów alarmowych. Group cztery Securicore. Dawniej Falk. Zielona Góra, ulica Sienkiewicza trzydzieści jeden A, telefon osiemset jeden sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt sześć.
O, matko!
A pan skąd tak nagle wyskoczył?
Z treningu. Ła! Miałem skoczyć do najbliższego sklepu po napoje, ale źle obliczyłem i za mocno się wybiłem.
Bo trzeba brać poprawkę na to, że Żabka jest najbliżej. Weźmie pan?
Wezmę, wezmę i jeszcze jedną wodę wezmę. Dla trenera.
Ty też skocz do Żabki. Na przykład po makaron smażony Ajinomoto Yaki Noodles osiemdziesiąt trzy gramy za siedemdziesiąt dziewięć groszy i parówki śniadaniowe z indykiem Morliny dwieście pięć gramów za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Żabka. Blisko, szybko, wygodnie.
Taka jestem zalatana. No startuję z samego rana. Błyskawicznie przelatuję oferty mieszkań, namierzam coś, pędzę jak na skrzydłach, ląduję na oględziny, potem szybki nalot na banki. A tu przede mną kosmiczne formalności.
Dla zalatanych szybki kredyt mieszkaniowy w Banku Zachodnim W B K. Decyzja już w piętnaście minut. Odwiedź nas w oddziale lub zadzwoń jeden i cztery dziewiątki. Opłata według cennika operatora.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Produkt złożony. Wskazania przy drobnych ranach, oparzeniach, owrzodzeniach skóry, przeciwwskazania w nadwrażliwości na substancje czynne lub na którąkolwiek substancję pomocniczą. W przypadku zaburzeń słuchu, do oczu, na głębokie lub kłute rany, ciężkie oparzenia, duże powierzchnie uszkodzonej skóry oraz nasączące zmiany chorobowe u dzieci w wieku do dwunastu lat. Podmiot odpowiedzialny Hemofarm Spółka z o o.
Alo, ja przylecieć do Polska na wakacje i skaleczyć się w ręka.
O.
Słyszę, że u was taki przyjazna maść na zranienia. Maxi Maxi.
Chodzi panu o Maxibiotic?
No, podobno maksymalnie odka...
Maksymalnie odkaża.
I maksymalnie przyspy...
Maksymalnie przyspiesza gojenie.
Tak, Maxi Maxi.
Maxibiotic na skaleczenia, zadrapania i otarcia ma postać maści, więc wygodnie się go aplikuje. Maxibiotic zawsze służy pomocą.
Może właśnie dzisiaj jest
Lotto. Już teraz. Wielka kumulacja. dziesięć milionów złotych. Graj o swoje marzenia. Graj o dziesięć milionów złotych. Lotto. Wszystko zaczyna się od marzeń.